Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Vogue Beauty Klapa. Vogue Beauty Klapa, ej! Dobra, słuchajcie, zapytałam was na Instagramie, kogo dzisiaj bierzemy na tapet. W tym miesiącu padło na Naomi Smalls, czyli gwiazdę RuPaul Drag Race. Nie pamiętam z którego sezonu, ale w każdym razie to była ta queen z bardzo długimi nogami. Tak, tak, <laughs> tak sobie ją opiszę. Do wyboru mieliście trzy osoby. Wybraliście Naomi i okazuje się, że jej e, odcinek Vogue Beauty Secrets trwa ponad trzydzieści minut, więc trochę się przeraziłam, bo zazwyczaj te odcinki trwają maks piętnaście, a zazwyczaj dziesięć. Te ostatnie to już w ogóle są bardzo krótkie. Tak więc zobaczymy, co z tego będzie. Ogólnie nie za bardzo wiem, dlaczego mam ten kapelusz na głowie, po prostu stwierdziłam, że jest fajny. Ale możemy założyć, że jestem szeryfem w tej krainie pielęgnacyjno-makijażowej.
Hello Vogue, this is Naomi Smalls, and I am going to show you how I turn into a full Glamazon creature ready for the stage. So I'll be using my cleanser. I'm going to use my liquid chemical exfoliant, this handy dandy tool by Foreo, the U F O two, I'm obsessed with. It comes with all these like singular little masks. So I've got my mask loaded.
Okej, tak więc moja buzia jest już umyta, nie będziemy jej sobie myć razem. Yy, jeśli chodzi o szczoteczkę, którą on później tak jeździł po twarzy, ja ogólnie nie rekomendowałabym używania czegoś takiego. Yy, jest to bardzo mocny taki w sumie mechaniczny peeling i jeśli już chcecie używać e, takie szczotki, to ja bym to robiła może raz na tydzień. Zależy, jak wasza skóra też by na to reagowała. Jak posiadałam, to było coś ala, ala właśnie Foreo, e, tylko z jakiejś innej marki i właśnie ona miała być taka oczyszczająca. Jak jej używałam codziennie, to miałam takie po prostu czerwone place na skórze i wynikało to z tego, że jakby codziennie robiłam sobie bardzo mocny peeling. Ta warstwa mm, ochronna skóry była bardzo, powiedziałabym, mm, uszkodzona, przez co moja skóra się przesuszała i to tak naprawdę była reakcja obronna. Tak więc no ja z tymi, tymi takimi właśnie szczoteczkami radziłabym uważać. Nie mam żadnego toniku złuszczającego, bo on ewidentnie używał to właśnie w formie toniku. Yy, natomiast mam masażer i to jest ten misiaczek i jego sobie użyjemy, bo też chcę mieć jakiś masaż na twarzy, chcę coś zrobić.
Nie.
I'm gonna use some of the C O Energy Serum. This has been in the refrigerator, so it's nice and cold.
Skoczyłam do kuchni po mój kamień, czy tam kryształ gua sha. E, siedział w lodówce, więc jest super zimny. I jako serum ja użyję sobie mm, Estée Lauder Advanced Night Repair. Dobra, czyli robimy tu, wyszczuplając buzię. Jest to przyspieszone niestety, więc dokładnie nie wiemy, ile razy i jak długo to robił. I teraz tak przy nosie. Ale zimne. Ej, ale to przyjemne jest. To było bardzo przyjemne. Powiem wam, że przez to, że mam to serio w lodówce, to rzadko kiedy pamiętam, że posiadam ten kamień. Czuję się fantastycznie. Lecimy dalej.
Tight and lifted as possible.
O wow, ale czad.
So that we're gonna pull and it'll cross, it'll have like two X's in the back of your head.
Ej, to chcę spróbować, tylko tak, on ma taki czepek fajny, że jakby się nie będzie przyklejał do włosów. I czy jak ja przykleję tą taśmę na to, to moje włosy przeżyją? Spróbujmy. Ja nie wiem, czy to jest bezpieczne, to co zamierzam zrobić, ale chcę, żebyście mieli edukacyjną część w tym odcinku, tak więc poświęcę się dla przyszłości. Nie mam niestety właśnie żadnej takiej bardziej elastycznej taśmy, więc no musimy poradzić sobie tą, ale wierzę, że dla chcącego nic trudnego. To się chyba odklei. Albo musiała sobie na pół czoła to przykleić. No. Nie. Niestety to się nie uda, bo nie mam innej taśmy, a szarą taśmą nie będę się kleić, bo to by było too much, tak więc <sighs> może innym razem.
The brows are so important to me. I'm really obsessed with the Anastasia Dip Brow.
Nie posiadam pomady z Anastazji, ale użyjemy sobie pomady z Benefitu, tej nowej. Ok, i teraz muszę jakoś tak dosyć na płasko wyrysować tą brew i tak dosyć wysoko. Wiem, że właśnie niektórzy też czasem wygalają sobie końcówki brwi, bo wtedy jest łatwiej. No ale spróbujemy jakby pójść. Powinno to wyglądać.
I've been using the MAC Studio Finish Concealer since I was, I think I was like in tenth grade when I started wearing makeup. So with the concealer brush, we're gonna go right underneath the brow and just kind of like sharpen it up. So you can see that when shaping that brow, I am kind of following that face tape and the way it's pulling.
Ja użyję, słuchajcie, korektora z Rimmela, będzie to The Multitasker, bo jest to najbardziej kryjący korektor, jaki posiadam. E, niestety z Maca nie mam obecnie chyba nic, co jest dosyć dziwne i zastanawiające, e, ale jakoś nigdy nie byłam, nie miałam takiego hype'u na, na Maca, kiedyś miałam pomadkę, ale to bardzo dawno temu, a właśnie mam wrażenie, że make-up artists, którzy już działają no po prostu dłużej mm, niż ja, to oni dużo tego Maca używają. Jest to bardzo ciekawe, dajcie koniecznie znać, czy macie coś z Maca, co jest godne przetestowania. Ja się długo czaiłam na podkład Studio coś tam, ten taki płynny, ale jakoś tak nie pykło. Wzięłam bardzo jasny korektor, ponieważ on też ma bardzo jasny korektor i ewidentnie jak namalował to pod brwią, to ta brew praktycznie zrobiła się płaska. Znaczy się ta linia jest jakby no płaska.
That's it for brows for now. I'm gonna take my foundation and cover up all that hair that we just blocked away. I like to go in the direction that I applied the glue, comb down the hair, so that way we're not disrupting or lifting anything. And this is, as you can see, a really, really, really full coverage foundation.
Słuchajcie, ja dalej jestem w szoku, bo oznacza to, że musimy to zrobić. E, mm, no dobra. Problem chyba polega na tym, że mój najbardziej kryjący korektor to będzie Double Wear, tylko że on jest bardzo wodny, więc aby pokryć włosy tu, to użyję korektora. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Oznacza to, że będę musiała się, znaczy będę musiała umyć włosy po nagraniach, czego nie planowałam, ale jakby zróbmy to. I nałożę od razu podkład.
It's time to brighten her back up. I'm going to be using MAC Ride or Die, two to three shades lighter than my foundation. And I don't like to apply too much of this because I am gonna blend it out, and I use another concealer, but I like to have this kind of like as a base.
Ok, czyli dwa do trzy tony jaśniejszy korektor. E, zastanawiam się, czy wziąć ten jaśniejszy, czy ciemniejszy, bo w sumie nie wiem, jaki by tutaj mi odpowiadał jakby do tych kryteriów, ale dobra, weźmiemy ten jaśniejszy mm, i może go zmieszam po prostu z tym ciemniejszym, żeby było coś pomiędzy. I jak widać, dużo.
Jak wiecie, ja nie posiadam gąbek, tak więc użyję sobie pędzla. Ten jest taki e, najmilszy. Jest to Shadeer e, pędzel do podkładu.
So we're gonna take that same um, highlight foundation, the cream highlight. We're gonna go down and kind of like connecting into that forehead highlight, but not too much. With every cream that we put down, we have to blend it.
Okej, konturowanie nosa to nie jest moja dobra strona.
We're gonna do a little bit of white just at the tip. And this is like literally a product of Raven. And this is supposed to look like where your nose would start, I guess, like the highest point of your nose.
O Jezus, no dobra, ja tak jak to rozumiem, nałożył, bo to było widać, że ma coś nałożone tutaj, jakby pod nosem, ale nakłada też praktycznie białą kropkę tu na górze. Kurde, najgorsze właśnie jest to, że Vogue robi te filmiki, oni dużo tam tłumaczą, ale jest to tak słabo pokazane i potem tak szybko lecą dalej, że nie wiadomo, o co chodzi. Coś bardziej fluffy by się przydało. Okej, zadziwiające jest to, że widzę tą różnicę. Jakby widzę, że mój nos jest inny. Myślę, że on powinien być tutaj pod spodem troszkę ciemniejszy.
This is the Kevyn Aucoin Skin Enhancer, but it's this really nice and creamy texture. A little goes a long way. I do use my hands for this.
Okej, więcej korektora. Tu nałożymy trochę palcem i tak będziemy rozprowadzać pędzlem, znaczy, bo nie mam gąbki. Natomiast właśnie to, co mówi Naomi, to żeby nie wjeżdżać za bardzo na nos i że to jest ważne.
Another full coverage shade. There was a there was a bit there when I was like so obsessed with being in the sun that this used to be my foundation.
Zakładka nazywa się Powder Contour, a wygląda, jakby robił teraz na mokro, bo robi to gąbką, więc byłoby to dziwne, no ale dobra.
So I'm gonna be going with a darker contour. I'm using the Makeup Forever Ultra H D contour stick.
Na bank wcześniej e, też był użyty mm, kremowy produkt, więc e, tak to zrobimy. Swoją drogą, jeszcze jak teraz właśnie e, przybliżył się do kamery, to widać, że źle zrobiłam ten nos, bo tu jednak musi być tylko jasny i że to jest taka linia jakby. No dobra, niech będzie. W każdym razie użyję, mm, to jest stick z Rimmela, który w ogóle chyba już nie jest dostępny w sprzedaży, a szkoda. Yy, I mam tylko jeden kolor, niestety.
This is always the darkest um, color I'll use underneath my nose though.
To jest ciekawe. Nigdy nie robiłam czegoś takiego.
But I like to use a bunch of different powders um, to make the perfect one. After I use the Beauty Blender one to like set underneath the skin. This one's a little bit more forgiving, but also just like blasts more powder onto your face. So here we go.
Osobiście przeżywam mały e, napad paniki i zawał, bo jak wiecie, ja pudru nie używam praktycznie w ogóle. A teraz musimy się upudrować cali. E, wzięłam sobie trzy pudry, żeby je pomiksować i zobaczyć. Mam e, z Ekocery dwa, a pod oczy użyję e, z Benefitu. I nawet, słuchajcie, udało mi się e, dorwać, mam taką poduszkę. Tu przy nosie trzeba dużo nałożyć. W tym odcinku użyję więcej pudru niż chyba przez ostatnie kilka miesięcy. Okej, nie wiem, czy należy czekać, czy nie. Twarz obecnie jest bardzo ściągnięta. Ja już będę sobie ściągać nadmiar pudru. Damn, ale jestem wygładzona. Jak z Photoshopa. Okej, jest ciężko. To tak bardzo nawet. Natomiast skóra wygląda, jakby była jedną taflą. Taką.
It's time for the powder highlight. So this is uh, my the same shade as my cream highlight, and this is Shivering White, a must for drag makeup. I'm gonna go in with my powder brush underneath my eyes just to like brighten that up.
Okej, teraz robimy jakby... Mm, rozjaśniamy twarz pudrem. I no ja już użyłam jasnych pudrów, nie mam już nic jaśniejszego. E, spróbuję po prostu tu teraz więcej dołożyć w tych miejscach, gdzie pokazali na filmie.
I'm going back in with like another handy dandy Studio Fix powder. This is a little darker, and I'm all about a complexion moment with drag. I wasn't always that way, but I like dimension, I like depth, and I like working from lighter to darker.
Okej, teraz bronzer. I lecimy tam, gdzie był kremowy bronzer. Wezmę trochę też e, chłodniejszego bronzera, bo tak strasznie ciepło się zrobiło.
So now it's time for some actual legit contour, not just foundation.
Tobie na razie robiliśmy podkład, czyli rozumiem, że M A C ma podkład pudrowy i kremowy i to na razie jest podkład. Ja już ogólnie pojechałam z bronzerem, bo nie mam już kolejnego bronzera. Czy mam coś ciemniejszego? Kurczę, chyba nie. Boże, podziwiam, znaczy się ilość tych kosmetyków i tych wszystkich warstw i że to ma sens jakby, no bo to musi być widoczne z daleka. No, niesamowite. Wezmę sobie trochę Hoola bronzer, nałożymy wszystkie bronzery, jakie mam na twarz.
I'm gonna go in with some Huda Beauty. Is this the banana? This is Blondie.
Ok, teraz robimy odcięcie. Ok, staram się tak zawinąć do góry. Ogólnie kiedyś często stosowałam tę technikę, myślę, że jak większość z nas. No dobra.
I do like to go in with a, like a little warmer.
A jest.
Orangey, peachy. I'm pretty sure that this is literally, the blush trio is called Peachy Love.
Jako róż użyję sobie miksu Pierre René, bo on jest taki cieplutki, bardziej um, no taki czerwony, bordowy, coś w tym stylu, taki ceglany, o. E, I na to, e, to sobie zmiksuję z tym brzoskwiniowym z Tarte. Dużo więcej nakłada tego różu tutaj z przodu twarzy. Mamy być jak laleczka, tak więc postaram się tak to zrobić.
Setting spray. I'm gonna take a little bit of white and we can go right underneath that brow just to help create the illusion of an arch, even though my brows really have like legit no arch.
Ok, setting spray jest. E, ja nie poprawiam brwi, bo uważam, że jest spoko. Natomiast dodajemy tutaj jasny korektor.
Okej, lecimy teraz z ustami. Wybaczcie, ale musiałam przyspieszyć cały ten proces, bo chyba nigdy byśmy nie skończyli tego filmu. E, natomiast cieszę się, że zaczęliśmy od twarzy, bo oczy były, powiedziałabym, względnie normalne. E, natomiast właśnie dla mnie niesamowita jest ta twarz i to, że jakby czuję, że tego podkładu i tych pudrów jest tyle i widzę, że wyglądam zupełnie inaczej. I jest to niesamowite i dalej jakby jestem pod wrażeniem, że ktoś wymyślił, w jakiej kolejności pudry, kremy. Wow.
I like to do the darker corners with Chestnut by MAC. No nude lip for me would be complete without the Sephora twenty-six liquid lipstick.
Założyłam perukę, jak widać. Nie mam niestety żadnej takiej wielkiej peruki. Strasznie w ogóle by mi się marzyła taka sesja, więc jeśli ogląda to ktoś, kto umie robić takie rzeczy, to ja jestem chętna. E, w każdym razie, jak już założyłam w ogóle te ciemne włosy, jeszcze przyodziałam marynarkę, żeby, wiecie, było bardziej um, classy. E, w ogóle śmieszne jest to, że cały ten make-up pasuje do tych włosów, ale dobra. E, czas na ostatni element, czyli na błyszczyk. Cieszę się, że jest błyszczyk, choć szokuje mnie, że e, nie ma rozświetlacza. Spoiler, bo to już <laughs> będzie ostatnia rzecz. E, ale myślę, że wynika to z tego, że dalej ten make-up jest makijażem scenicznym. Tak więc on mm, w blasku z fleszy i pewnie w trakcie występów, on i tak się trochę wyświeci, bo ciało będzie się pocić. Okej, słuchajcie, dobrnęliśmy do końca. To był najdłuższy odcinek w historii tej całej serii, tak więc wow, dzięki, że byliście. Jeśli dotrwaliście do końca, to piszcie w komentarzu Naomi. Ja w ogóle totalnie czuję ten mood. Jak mam teraz jeszcze perukę i w ogóle to mam takie... No, tak więc gorąco polecam każdemu również spróbować tego rodzaju make-up, bo jest to niesamowite. A teraz ja się żegnam i do następnego. Pa!